Przekaz energii dla siebie i dla całego świata. Lewa ręka jest ręką biorącą, prawa ręka dającą, czyli prawą dajemy osobie z góry, a lewą od spodu. Okay? Chcę nie pomylić kierunków, ale może biegunowość się zamienić. Okay. Dobrze. Prawa z góry, ale inaczej. Lewa bierze, prawa daje. Okay? To jest bardzo ważne.
Tutaj daję.
Bardzo ważne. Biegunowość.
Okej.
Okay? Podaj dalej. Dokładnie.
Też tak myślałam.
Okay. Zamknijcie oczy, skupcie się we wnętrzu swojego serca. Zacznij wdychać ustami, wydychać nosem. Usta, nos. Bez zatrzymania oddechu po wydechu. Przesyłam pokój wszystkim ludziom. Przesyłam wsparcie i miłość ze swojego serca. Tak, aby każdy mógł wziąć tyle, ile jest mu teraz potrzebne. Wysyłam z tego miejsca, które jest uświęcone przez moją osobę, a odkrywające i wspierające przez miłość mój cel, jakim jest pokój na świecie i dla wszystkich ludzi. Niech ta silna energia mojej miłości, mojego wsparcia dla innych zmieniła mnie, zmieniła tych zatwardziałego serca i urzeczywistniła pokój, spokój na świecie. Uściśnij rękę osoby z prawej strony, jakbyś witała i powitała, powitał drugą osobę. Prześlij energię łańcuszkiem wszystkim, żeby wróciła z powrotem. Uściśnij z lewej strony, prześlij w drugą stronę. Tak? Okay. Rozłączmy dłonie. Podziękujmy ogniowi za tą siłę, którą nam daje i podziękujcie sobie nawzajem, tak jak chcecie.